Moi drodzy, ale to jest coś, co po prostu musicie zobaczyć. Tak zwany najbrzydszy samochód świata, czyli popularna kaczka. Znaczy popularna to ona była kiedyś. Pamiętacie, Louis de Funès jeździł taką kaczką z tą siostrą walniętą taką w Żandarm na emeryturze, w ogóle w całej serii o żandarmie. No co <laughs> mogę powiedzieć? No faktycznie, ten samochód jest tak brzydki, że aż ładny. Popularna kaczka w żółtym kolorze. Zobaczcie, takie tutaj ma nawiewy. Widzicie? Tutaj ma nawiewy bezpośrednio do kabiny, tam jest tylko taka siateczka. Lustereczka takie jak widać. Oczywiście szyby się nie opuszczają, tylko to schodzi, ta jedna schodzi na dół. Dach normalnie prezentowy. Zupełnie inny niż ja mam w Audi. To jest taka po prostu, nie wiem jak to powiedzieć, plastikowa płachta. On jest odpinany, już nie będę tego odpinał, ale on się nie składa, po prostu trzeba go samemu tak fach. I wtedy mamy takie pół cabrio. Bagażniczek, zobaczcie, malusieńki. Tył samochodu też w takich klimatach czarno-żółty. Zobaczcie, jak to wygląda. No i ale drzwi skrzypią. Zobaczcie, tu oczywiście biegi mamy tutaj przy kierownicy. <laughs> Oczywiście kaczki muszą być, w końcu to kaczka. Powietrze leci bezpośrednio z dworów, jak widzicie. No niesamowita rzecz, niesamowita. Słuchajcie, <laughs> jest to niesamowicie wąski samochód, no ale genialny, genialny. Takie figlarne przełączniki do kierunkowskazów. Tu wycieraczki. Najbrzydsze auto świata, tak zwane najbrzydsze auto świata, moim zdaniem piękne, genialne i kultowe. Zaproszenie, kurczę, czekało na mnie już dosyć długo, zanim je wyjąłem ze skrzynki pocztowej. No i kurczę, to jest dzisiaj, także tak jak stoję w krótkich spodenkach i lecę, bo to za godzinę się zaczyna. Dzwoniłem już do Iwony, zamknie sklep i zasuwamy do Muzeum, żeby zobaczyć tą wystawę pod tytułem Czarnków nasza pasja, bo to jest nasza pasja, to jest pasja nas wszystkich, także musimy tam być i będziemy i obiecuję, że relacja będzie. Tak na szybko, na wariata, ale musi być po prostu. Nach Muzeum, jak to mówią w Görlitz. No to słuchajcie, szczyt luksusu, żeby dwoma samochodami na jedno wydarzenie przyjeżdżać. Ale Iwona w pracy. Straszny tu hałas jest na deptaku, muszę zobaczyć, co tam się dzieje na Placu Wolności.
Tutaj na ten monitor byśmy poprosili na pewno bas, na ten monitor i ten tutaj z przodu.
I zając złapany. Jak się po tym przejdzie, to co?
Już nie wyprostujesz.
Zobacz, jaka piękna ekspozycja. Najładniejsza na rynku. Arka Noego. Zobaczcie, tak wyglądają ludzie, których pasją jest Czarnków. I na taką wystawę idziemy. Nie poprawię się już. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Jestem tak dumny. Chciałbym podziękować przede wszystkim za tak liczne przybycie. No to może tak nietypowo zrobię. To co, słuchajcie, moi drodzy. Otwieramy te dni ziemi czarnkowskiej czy nie?
Słuchajcie, bardzo fajny event. Tam na dole jest kawka i ciastka, ale my nie jemy, my na diecie. Coś pięknego. Co mogę powiedzieć? No, wystawa wzruszająca. Piękne chwile, piękne rozmowy, piękne zdjęcia, piękne rękodzieła. Oby tego więcej. Bo to jest nasza spuścizna. To są nasi wspaniali ludzie, ich twórczość. I to nas łączy. Łączy nas nasze wspólne miasto.